Witam youtubowicze, Macos z tej strony. Dzisiaj będziemy rozmawiać kolejne losowanie kodów do Diablo. I może jak zwykle zacznijmy od tego i wczytamy sobie listę osób, które wzięły udział. Wszystkie osoby, które mam. 65 osób aż wzięło udział tym razem. Bardzo, bardzo miło. Więc że rozpocznijmy po prostu to losowanie. 3, 2, 1. Kocieba 23. Ta osoba wygrała. <laughs> Ta osoba wygrała kod do Diablo 3. I teraz pewnie pytacie się, gdzie się podziało drugie losowanie, ponieważ miały być dwa. No niestety, dzisiaj, tutaj chcę wam pokazać, nie odbędzie się drugie losowanie. Tak jak powiedziałem wcześniej, powinniśmy osiągnąć 500 wyświetleń, 50 uczestników, 50 kciuków. Niestety nie osiągnęliśmy 500 wyświetleń, co było kryterium do oddania bonusowych run do Razera, do League of Legends, więc niestety to losowanie się nie odbędzie. Zostanie ono przesunięte na inny termin, gdzie je oddamy. Na pewno je oddamy, tylko po prostu nie w tym losowaniu. Także tak jak widzicie, losowanie, jeszcze raz powtarzam, wygrał, nie wiem, Kocieba 23. Jak zwykle zapraszam do losowań za tydzień. W poniedziałek będzie kolejny na pewno konkurs i losowanie odbędzie się pewnie w środę. Więc w takim razie, no, zapraszam Was do losowań i udanej zabawy. To Macos. Do usłyszenia.